Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 16 sierpnia 2024 roku. No i co, sygnał nadal w sklepie, Feel It i zestaw Człowiek Ziutek to samo, zestaw żołnierzyki nadal w sklepie, Obcy to samo, X-Meni nadal w sklepie, pakiet zadań awansu manekina z pustkowia to samo, ale pewnie po aktualizacji nowego sezonu zniknie. Odpalaj silniki nadal w sklepie, Gwiezdne Wojny to samo. Dragon Ball nadal w sklepie. Bambiki z rozdziału pierwszego to samo. Powróciło rytmicznie zaćmienie. Neonuta i niskie tony. I mamy nową emotkę, czyli klawę klawisze za 200. Tak się tutaj prezentuje. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj szafki Vegety 777, Insidio, Billie Eilish, Szachmat, klawiszy rezystorowych, grzybębnów, pobitych garów, rurofonu, sześciostrunowca PCB, matrycy, metaliki, zestawu Piracki Żywot. No i co, pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, jak będziecie kupować karnet na nowy sezon. A ja się z wami żegnam, siemneczko.